Więc wszystko odbywa się, rozbija się od środki finansowe, chociaż przykład naszych południowych sąsiadów jednak wskazuje na to, że nawet w naszej części Europy można zapewnić w miarę dobre warunki dla przynajmniej części niedźwiedzi. Ja po wysłuchaniu losu i zapoznaniu się z, z losem niedźwiedzi, na mnie największe wrażenie z, zrobiła sytuacja schroniska w Białymstoku. Samica jogi, która dwadzieścia trzy lata przebywa w jednym miejscu, zamknięta w klatce. I mam taki pomysł, nie wiem, czy nam się to uda, ale oprócz współpracy z Ministerstwem Środowiska i oprócz współpracy z samorządami lokalnymi i nakłanianiem samorządów lokalnych, aby przeznaczyły jednak środki finansowe na modernizację tych miejsc, mam taki pomysł, że może w przyszłym roku wspólnie organizacją ochrony zwierząt w ramach zorganizowania kampanii jednego procenta dla zwierząt może udałoby nam się zebrać środki finansowe na wspólnie razem na polepszenie losu chociaż jednego niedźwiedzia w jednym ogrodzie zoologicznym. Byłby, byłby to taki pozytywny przykład, a później w miarę możliwości z roku na rok może udałoby się y, sytuację zmienić. Oczywiście organizacje pozarządowe nie dysponują dużymi środkami finansowymi i tutaj musimy, musimy współpracować z Ministerstwem Środowiska i z samorządem lokalnym, ale może też w ramach naszych własnych działań udałoby się wspólnie nam coś zrobić. Na pewno, na pewno będziemy o tym rozmawiać. Czarku, prawda? Czy są jeszcze jakieś pytania? Karina.
Dzień dobry Państwu. Przepraszam bardzo za spóźnienie, ale dzisiaj jest strasznie nerwowy dzień. Chciałam się Państwa zapytać, bo wiem, że Pani Agnieszka już na pewno ma tą korespondencję, którą Kancelaria Prezydenta dostała w sprawie tego mini zoo w Lesznie. Ja jestem w ogóle przerażona, bo nie ma, może powiem pokrótce, o co chodzi, bo nie wszyscy Państwo wiedzą. Chodzi o to, że w Lesznie znajduje się takie mini zoo całkowicie nieogrodzone, to znaczy częściowo na dzień dzisiejszy jest ogrodzone, ale chyba nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeden miś znajduje się na powierzchni piętnastu metrów kwadratowych. No to jest przerażające. Mimo że inspektorzy twierdzą, że trzy misie, które tam się znajdują, zajmują powierzchnię stu sześćdziesięciu czterech metrów. Jest to jakaś totalna bzdura. Wiem, że Czarek Wyszyński z Fundacji Viva jest również w to zaangażowany. I chciałabym się zapytać, co w ogóle możemy zrobić w takiej sytuacji, bo naprawdę ja w ogóle to dość niedawno dostałam, z dziesięć dni temu. Wiem, że ani wojewódzki, ani powiatowy lekarz weterynarii, ani główny lekarz weterynarii nie, nie reagują na tą sprawę. Dzisiaj właśnie z Ewą Gebert i z Mateuszem Jandą mamy spotkanie z głównym lekarzem weterynarii, z jego zastępcą i będziemy również poruszać tą kwestię. Ale chciałam się właśnie Państwa zapytać, Co możemy zrobić w takiej sytuacji? Jak, jak, jak rozwiązać ten problem? Bo na pewno też chodzi o finanse, ale może też w jakimś innym zakresie. Dziękuję.
E, oczywiście te, mm, taka radykalna poprawa warunków zawsze się rozbija o e, finanse. E, natomiast można tym niedźwiedziom pomóc w tym cierpieniu również doraźnie, to znaczy stosując te wszystkie techniki, o których wspominaliśmy, które są łatwe i bardzo tanie, wystarczy trochę dobrej woli. Jeżeli chodzi o sytuację mini zoo w Lesznie, tam był wniosek o likwidację tego ogrodu, ponieważ ten ogród nie spełnia wielu wymagań określonych w ustawie. Tutaj pani wspomniała choćby o tym ogrodzeniu. Powierzchnia tych klatek, na których, ta powierzchnia, na której te niedźwiedzie przebywają, również jest skrajnie mała. Wspomniałam tutaj w trakcie prezentacji, jeżeli chodzi o niedźwiedzicę Basię, ona dwadzieścia pięć lat przebywa w tej malutkiej klatce. Do zeszłego miesiąca to był niedźwiedź, który nigdy w życiu nie dotknął wody w ogóle, która jest niezbędna, nie miał okazji się wykąpać. My tam, ponieważ te niedźwiedzie również były bardzo nieodpowiednio karmione, to znaczy te niedźwiedzie były karmione przede wszystkim chlebem i również dorosłym drapieżnikom podawano stale mleko. Te niedźwiedzie cierpiały, przepraszam za dosłowność, na chroniczną biegunkę. Tam w tym ośrodku, ponieważ również byliśmy tam kilkukrotnie, opracowaliśmy nowy skład diety. Dla tego ośrodka zaproponowaliśmy również mnóstwo technik, które mają temu posłużyć. Natomiast w tych warunkach, które tam istnieją, mimo tych wszystkich wysiłków doraźnych, nie ma możliwości doprowadzenia dobrostanu tych zwierząt do akceptowalnego poziomu. Także wniosek jest taki, że ich tam być nie powinno. Natomiast co się da zrobić i gdzie one wylądują, jeżeli zostaną przeniesione, znajdzie się dla nich nowe miejsce, to jakby to jest kwestia perspektyw.
Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? W takim razie bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie i zapraszam Państwa na kawę albo herbatę. Tam w drugiej części można się napić. Zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo.